Witajcie.
Dzień się dopiero zaczął, Aladynie, a ty już masz kłopoty.
Kłopoty? Jeszcze nie. Będę miał, jak mnie złapią.
Wreszcie!
Już mam.
I tym razem...
Bardzo dobrze, Abu, jak zwykle. Chodź, Abu, wiejemy stąd. Trzymam się. O krok przed ludźmi z kolejki, o włos przed mieczem co tnie. Kradnę tylko gdy pieniędzy brak. Czyli ciągle! O krok przed stróżami prawa, co nie chcą uznać, że bez grosza jestem, to nie żart.
Rabus!
Gonią zgłodniałego.
Dawać go tu żywego!
Tak już mój los, nie ma co tu kryć. Tylko ciebie mam, Abu.
Co? W mieście jest kradzieży coraz więcej. Sprawił to Aladyn całkiem sam.
Ten sierota z wielką wyobraźnią.
Muszę jeść, by żyć, muszę kraść, by jeść. Wolnej chwili kiedyś więcej powiem wam. O krok przed każdym guzdrałą, o cal przed goniącą ćmą. Alter ego warto by tu mieć.
Tam jest!
O krok przed całą tą bandą, ci znów załatwić mnie chcą. Lecz ja więcej znam tajemnych przejść.
Złodziej!
Wandal! Abu?
Skandal!
Po co tak w pośpiechu?
A naprawdę wart jest grzechu.
Muszę jeść, by żyć, muszę kraść, by jeść. Starczy jedno małe hop.
Małpa ma miecz! Wy durnie, wszyscy mamy miecze!
O krok przed twardym kopytem, o skok, wyprzedzam ten kloc. O włos przed nieboską hecą, są tuż, a ja sobie lecę. Chcę więc mieć na drugie danie miękkie lądowanie, biorę rozbieg, no i hop! A teraz, Efendi, zaczyna się uczta.